Rodzina Branoków myślała, że wygrała los na loterii, kupując piękny i drogi dom w bezpiecznym, suburbianym miasteczku Westfield w stanie New Jersey. Jednak dość szybko okazało się, że z domem powiązana jest wielka tajemnica. Ktoś ukrywający się pod pseudonimem The Watcher wysyła im listy z pogróżkami. W tym materiale zajmiemy się omówieniem nowego serialu Netflixa, który stał się błyskawicznym hitem i który po raz kolejny, to znaczy kolejny hit, wyszedł spod ręki Ryana Murphy'ego. The Watcher, albo w polskiej wersji językowej Obserwator, to kolejny tegoroczny serial Netflixa wyprodukowany pod okiem Ryana Murphy'ego, który stał się hitem na platformie streamingowej. Jest to również kolejny serial bazujący na prawdziwej historii, albo raczej inspirowany prawdziwymi wydarzeniami. Rodzina Branoków postanawia zamienić zgiełk Nowego Jorku na spokojną, suburbianą miejscowość Westfield w stanie New Jersey, kupując ponad stan albo ponad swoje możliwości finansowe piękny dom, który natychmiast staje się ogromnym kłopotem. Westfield nazywane jest jednym z najbezpieczniejszych miast w Stanach Zjednoczonych. Ale rodzina Branoków nie mogła zbyt długo nacieszyć się spokojem. Ważne jest to, że serial bazuje na prawdziwej historii, która miała miejsce tak naprawdę niedawno, bo rodzina Broadus, czyli małżeństwo Maria i Derek, a także ich trójka dzieci, wprowadziła się do prawdziwego Westfield w 2014 roku i mieszkała tam do roku 2017. W prawdziwej historii The Watcher rozpoczął wysyłać listy dopiero po przeprowadzce rodziny Broadus, a poprzedni mieszkańcy otrzymali pierwszy list dopiero kilka dni przed wyprowadzką. Nieszczęśliwi nowi właściciele chcieli sprzedać dom już po pół roku od jego zakupu, jednak nikt nie chciał go od nich kupić i to w tym momencie wiadomości od tytułowego Watchera stały się coraz bardziej agresywne. W prawdziwym życiu The Watcher twierdził, że ma swoich współpracowników, którzy czuwają nad obserwacją domu i całej okolicy. Wszyscy bohaterowie serialu bazowani są na prawdziwych podejrzanych w tej sprawie, w sprawie, która nigdy nie została rozwiązana. Również sami właściciele byli przez chwilę podejrzani w tej sprawie, a Derek przyznał się, że z powodu problemów finansowych sam napisał jako Watcher jeden z listów, który następnie do siebie wysłał. Co ciekawe, w prawdziwej sprawie Watchera dość szybko zaczęły pojawiać się propozycje kupna praw do ekranizacji tej historii.
Czyżby jedną z ofert była oferta Ryana Murphy'ego i Netflixa? Po omówieniu faktycznych wydarzeń przejdźmy do serialu Netflixa. I w tym momencie muszę ostrzec was, w tym materiale na pewno pojawią się spoilery, a więc zostaliście ostrzeżeni. Dość istotne na początku tej historii wydaje się to, że Nora i Dean Brannock, bo tak nazywa się fikcyjna wersja rodziny Broadus, już wcześniej podczas kryzysu mieszkaniowego mieli problemy finansowe i kupno domu w Westfield spowodowało, że nadszarpnęli swoje finanse do maksimum. To właśnie dlatego tak długo nie decydowali się na wystawienie domu na sprzedaż. Szczególnie, że musieliby go sprzedać ze stratą. To właśnie problemy finansowe już wcześniej nadszarpnęły ich relacje małżeńskie, a sprawa Watchera w serialu tylko pogłębiła wątpliwości Nory w stosunku do Deana. Zajmijmy się teraz bohaterami, bo okazuje się, że Bobby Cannavale, czyli aktor znany z bardzo podobnych ról, w końcu mógł zabłysnąć jako Dean Brannock, czyli troskliwy ojciec i mąż, który chce się zaopiekować swoją rodziną, ale tak naprawdę nie może. Jest on bardzo opiekuńczy, ale ma małą cierpliwość i bardzo szybko ją traci i odpala się, stając się niezwykle agresywny. Cannavale dał popis jako popadający z każdym dniem w coraz większą paranoję właściciel luksusowego domu na przedmieściach, a Naomi Watts jako jego żona Nora również dotrzymywała mu kroku. Rodzina Brannocków składa się również z Eli, czyli nastoletniej córki, która ma za złe na początku rodzicom przeprowadzkę na przedmieścia, a także Cartera, który oprócz tego, że ma fretkę, w sumie niczym szczególnym się nie wyróżnia. Ale w tej historii jest cała masa niezwykle kolorowych postaci z Karen na czele. Z prawdziwą Karen, która grana jest przez Jennifer Coolidge, aktorkę, która przeżywa drugą aktorską nowość, wybierając niezwykle dobre role, w których sprawdza się znakomicie. Tutaj również, albo przede wszystkim tutaj, jest Karen Calhoun, czyli kobietą zajmującą się sprzedażą nieruchomości, która jest personifikacją swojego imienia. Jest niezwykle chaotyczna, pretensjonalna i uważa, że wszystko się jej należy. I zawsze ma pretensje, jest niezwykle pasywno-agresywna w swoich wypowiedziach i interakcjach, przede wszystkim z Norą.
Ta rola jest stworzona dla tej aktorki. W ogóle obsada tego serialu pokazuje, jak dobrze Ryan Murphy potrafi wybierać aktorów do swoich produkcji. Bo również postacie drugoplanowe to perełki. Pearl i Jasper Winslow to prawdziwe dziwaki, a Maureen i Mitch, czyli sąsiedzi naszych głównych bohaterów, to również takie niepokojące creepy, którzy przyglądają się twoim oknom w każdej wolnej chwili. Serial jest skonstruowany tak, że po każdym odcinku próbuje naprowadzić nas na nowego podejrzanego, co nie jest tak naprawdę niczym dziwnym w przypadku takich thrillerów bazujących na napięciu i podejrzliwości. Natomiast Ryan Murphy ma pewien problem w swoich ostatnich produkcjach. Po ustanowieniu świata, po osadzeniu problemu i po rozpoczęciu rozwijania historii, każdy kolejny trop staje się coraz bardziej niedorzeczny i absurdalny. Widzimy to również na przykładzie tego serialu, który próbuje nas wytrącić z równowagi pojawianiem się kolejnych wątków i kolejnych postaci, ale to nie za każdym razem działa. Mamy m.in. postać Andrew, który ma być rzekomo poprzednim właścicielem tego domu. I on również miał otrzymywać listy od Watchera, przez które jego żona popełniła samobójstwo. Po otrzymaniu wstępnych informacji i braku wsparcia ze strony detektywa Chamberlanda, który jest głową Westfield PD, Dean i Nora postanawiają zatrudnić panią prywatną detektyw i ta postać również wnosi wiele kolorytu do tej historii, bo wydaje się nam ona bardzo użyteczna w rozwiązaniu zagadki Watchera, ale tak naprawdę na pewnym etapie staje się główną podejrzaną w oczach widza i rodziny Brannocków. Theodora Birch wiodła bardzo kolorowe życie. Była artystką, która została porzucona przez swój alkoholizm przez męża. Następnie rozpoczęła karierę jako prywatny detektyw po tym, kiedy dowiedziała się, że cierpi na raka wątroby przez swój alkoholizm, a true crime było jej pasją. I rozwiązywanie zagadek było tym, co dawało jej paliwo do przeżywania kolejnego dnia. To również ona w finałowych odcinkach próbuje skierować popadającego w coraz większą paranoję Deana na nowego podejrzanego w sprawie Watchera, czyli nią samą. Wszystko okazuje się próbą odciążenia naszego głównego bohatera w akcie ostatecznego arku odkupienia. Wiele jest takich elementów w tym serialu, które miałyby nam potwierdzać, że tak, to ta osoba jest obserwatorem. Nie, jednak nie ta, bo coś się nie zgadza. Obserwatorem jest postać kolejna i ciekawym zabiegiem wydaje się pozostawienie do samego finału nierozwiązanej zagadki. Tak samo jak miało to miejsce w prawdziwym życiu.
Ale w przypadku serialu jest to niezwykle rozczarowujące zakończenie, chociaż serial daje nam kilka odpowiedzi, bo dużo w listach obserwatora miejsca poświęconego zostało chciwości. Branokowie kupują dom, na który ich nie do końca stać. Każdy z sąsiadów łapczywym wzrokiem spogląda na dom przy 657 Boulevard w Westfield, a na domiar tego wszystkiego w serialu dość ważne miejsce zajmuje Stowarzyszenie Zachowania Architektury, które za każdym razem, gdy Dean postanawia wyremontować coś w sposób nowoczesny w swoim domu, staje naprzeciwko i próbuje uniemożliwić mu to zadanie. I moje finałowe wnioski są oczywiście dwa. Serial pięknie pokazuje nam, że magia lub przekleństwo domu sprawia, że przyciąga on wszystkich w okolicy, a także byłych mieszkańców i nie daje o sobie zapomnieć, ale drugim wnioskiem z tego serialu, z serialu The Watcher, jest to, że Watcherem mogą być wszyscy sąsiedzi, łącznie z byłymi mieszkańcami, bo to Stowarzyszenie Zachowania Architektury ewidentnie próbuje nie doprowadzić do zmian i rozwoju podmiejskiego Westfield. Wszyscy z Maureen i Pearl na czele chcą, aby to miasteczko i te wszystkie domy pozostały takie, jakie są. Na zawsze. I zachowały te tradycyjne, rodzinne wartości. Ale to, jak chaotyczny jest ten serial, obrazują nam doskonale dwa wątki. Bo najpierw serial wmawia nam, że Mo i Mitch popełniają podwójne samobójstwo po tym, jak Dean hałasuje podczas remontu kuchni, a Maureen ma cierpieć na raka, co okazuje się totalną nieprawdą. Natomiast później mamy wątek Johna Graffa, który zamordował w 95 roku całą swoją rodzinę. Ten wątek nie znajduje żadnego wyjaśnienia, mimo że Theodora próbuje zmyślać piękne zakończenie. Natomiast my nigdy nie dowiadujemy się, kim jest dziewczyna przebrana za Pat Graff, która pojawia się w nocy w łóżku Deana, a na końcu mężczyzna, który przedstawia się jako Jonathan Graff Deanowi, sam siebie identyfikuje jako William Johnson, mimo tego, że ma mieszkać w Westfield od 1995 roku. A dodatkowo George Kaplan, który zainicjował projekt Ody do domu, uważa, że wygląda jakoś znajomo.
To sprawia, że ten serial pozostawia nam wiele furtek, które mają nam zasugerować, kto może być Watcherem, jednocześnie nie dając żadnej odpowiedzi. I z jednej strony to otwarte zakończenie możemy uważać za coś dobrego, dającego dużo pola do spekulacji na temat historii fikcyjnej, jak i prawdziwej, ale z drugiej strony pozostawia w nas pewną pustkę i niedosyt, bo historie true crime przyciągają nas głównie do siebie dlatego, że przedstawiają nam zbrodnie, proces i wymierzenie kary. Natomiast tutaj kary nie ponosi nikt. Czy to wywrócenie konwencji Ryana Murphy'ego, które w jego głowie było rozwiązaniem idealnym, ale tak naprawdę okazało się furtką do nie do końca odpowiednio zamkniętej historii. Ten wniosek pozostawiam wam. Podzielcie się swoją opinią ze mną w komentarzu. Natomiast ja mam cały czas niedosyt. Obserwator jest kolejnym hitem True Crime Netflixa, ustępując w tym roku wyłącznie innemu serialowi autorstwa Ryana Murphy'ego, czyli Dahmer, Potwór, Prawdziwa Historia. Uważam, że był to przyzwoity seans z kilkoma bardzo ciekawymi twistami i niespodziewanym rozstrzygnięciem i z wieloma elementami ponadnaturalnymi. Szczególnie w finale, kiedy widzimy, jak Karen w końcu dopięła swego i po kosztach odkupiła od Brannocków dom przy 657 Boulevard, tylko po to, aby po 48 godzinach z niego uciec i ponownie wystawić go na sprzedaż. Jednak chciwość przegrała z obserwatorem. Ciekawe jest również to przedstawienie rodziny Braddocków jako potencjalnych wilanów tej historii, bo zauważcie, że dla postronnych to oni mogą być tą zafiksowaną na punkcie domu i sąsiadów agresywną rodziną, która czuje się uprzywilejowana z racji swojego statusu społecznego i finansowego i żąda ciągłych odpowiedzi od wszystkich dookoła, mimo że tak naprawdę nikt tych odpowiedzi nie ma. A przynajmniej tak nam to przedstawia serial. Ciekawy jest ten wątek popadania w paranoję Deana i tej niemożności pogodzenia się z tym, że poniósł porażkę, nie potrafił uchronić swojej rodziny od zagrożenia, nie potrafił utrzymać tego domu, a następnie musiał sprzedać go ze stratą i wrócić do małego mieszkanka w Nowym Jorku.
I to wszystko w momencie, kiedy jego żona stawała się coraz bardziej na arenie międzynarodowej rozpoznawalną artystką. To musiało go zaboleć. Najśmieszniejszy w tym wszystkim wydawał mi się detektyw Chamberlain, który był takim prostym chłopem, który raz zraniony, raz upokorzony, postanowił się na wszystkich mścić. Mówimy tu oczywiście o rodzinie Brannocków i Karen, i nie dopełniał swoich obowiązków jako szef Departamentu Policji. The Watcher, albo po polsku Obserwator, jest bardzo dziwnie skonstruowanym serialem, bardzo w stylu Ryana Murphy'ego, kiedy to na pewnym etapie wszystko staje się niezwykle absurdalne, a jednocześnie nie możemy połapać się w tym, co jest czym i kto jest kim. Jednocześnie ten seans ma w sobie coś bardzo przyjemnego. Ten tajemniczy, trochę okultystyczny, co się nam sugeruje na pewnym etapie serialu, świat sprawia nas wciągać, a nierozwiązana tajemnica i te elementy ponadnaturalne sprawiają, że będziemy długo dyskutować wśród grona znajomych o tym serialu. Nie potrafię jednoznacznie stwierdzić, czy mi się on podobał, czy mnie odrzucił, ale to ambiwalentne podejście powoduje, że chciałbym z wami o tym serialu porozmawiać. Czekam na was w komentarzach, dajcie znać, co myślicie o serialu Obserwator The Watcher, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Trzymajcie się, cześć.